Witam, ja jestem Judi i zajmę się teraz trzecią generacją Pokemonów. W jej skład wchodzą takie gry jak Ruby, Sapphire oraz Emerald, jak i też pierwszy raz pojawiają się remake'i gier z pierwszej generacji, czyli remake Pokemon Red, tutaj nazywający się Fire Red, no i remake Greenów, czyli Leaf Green. Cóż, mogę powiedzieć, że generacja ta zadebiutowała w Europie w lipcu 2003 roku na Game Boy Advance. Nowa konsola pozwoliła na uwolnienie się od wielu ograniczeń technicznych obecnych na stareńkich już niestety Game Boy Color. Grafika jest według mnie bardzo dobra, dobrze dopracowana, świadczą o tym m.in. ślady naszych stóp na piasku, czy też nawet odbicia w wodzie naszych postaci, które dodają właśnie pewnego smaczku tej grze. Natomiast jeżeli chodzi o samo udźwiękowienie, według mnie no, troszeczkę zanicza poziom, bowiem uważam, że w drugiej generacji było to zdecydowanie lepiej dopracowane, ta muzyka bardziej pozwalała nam się wczuć w klimat niż właśnie udźwiękowienie z trzeciej generacji. Natomiast jeżeli chodzi o samą mechanikę rozgrywki, opiera się ona oczywiście na klasycznych schematach, jednak możemy zaobserwować też pewną ewolucję. Dodano m.in. ability dla naszych Pokemonów, jakie czyni poszczególne poki bardziej unikatowymi i rozwija element strategiczny. Ability jest potrzebne i często wykorzystywane w zwykłej grze single player, jednakże tak naprawdę możemy wykorzystać pełny potencjał zdolności Pokemonów w walkach Wi-Fi. Pokuszono się również o wyraźnie nadkreśloną historię. Nasz bohater lub bohaterka, w zależności od tego, jaką postać wybierzemy, dopiero co przeprowadziła się do regionu Hoenn. Z tego powodu, iż ojciec naszego bohatera lub bohaterki zostaje wyznaczony liderem jednej z sal w tym regionie. Oczywiście naszym marzeniem jest zostać mistrzem Pokemon, a żeby to osiągnąć, trzeba pokonać i zebrać wszystkie odznaki liderów sal z regionu Hoenn, a następnie pokonać elitarną czwórkę oraz czempiona. Spotykamy też rywalizujące ze sobą teamy. Mówię tutaj o Team Magma, które dąży do tego, żeby świat ogarnięty był przez wieczne słońce, tak by wszelkiego rodzaju wody wyparowały i by świat stał się jedynie domem dla Pokemonów żyjących na lądzie, jak i również właśnie Team Aqua, który dąży do tego, żeby świat został całkowicie zalany i stał się jedynie domem dla Pokemonów typu wodnego, całkowicie wykluczając inne Pokemony. No cóż, jeżeli chodzi o Pokemony trzeciej generacji, które zostały wprowadzone tej generacji, szczerze według mnie są one brzydkie. Dlaczego są brzydkie? Dlatego, że moim zdaniem twórcy niestety mniej postarali się niż to robili w pierwszej i drugiej generacji. Widać już niestety często mankamenty, widać tą słabszą kreskę, widać po prostu, że twórcy nie włożyli w to serca. Nie mówię tutaj o wszystkich Pokemonach, niektóre naprawdę trzymają poziom, jednakże wygląd niektórych może budzić dość duże mankamenty. Natomiast jeżeli chodzi o siłę tych Pokemonów, czy te Pokemony nadają się właśnie choćby do walk Wi-Fi, to tutaj muszę powiedzieć, że tak, nadają się, wiele z nich jest właśnie zaklasyfikowanych do overused, czyli bardzo często spotykanych w walkach Wi-Fi. Mają one bardzo dobre ability, jak i również zdolności. Chodzi mi tutaj właśnie o silne Pokemony z tej generacji, czyli choćby wprowadzonego Milotica, Metagrossa, Salamence'a, jak i też bardzo wiele innych Pokemonów, których akurat tutaj nie będę już wymieniał. Jeżeli chodzi natomiast o mapę samego regionu Hoenn, według mnie nie jest ona najlepsza, nie jest ona idealna, bowiem dla osób, które pierwszy raz grają w gry tej właśnie generacji, czyli Ruby, Sapphire lub Emerald, może ona się wydawać troszeczkę dziwna, z tego powodu, że jeżeli nie mamy umiejętności jeszcze Fly, nasz Pokemon nie zna, nie możemy się szybko przemieszczać, przeskoczenie jednego płotka do przodu przez przypadek może spowodować, że musimy cofać się przez naprawdę duży obszar i może zająć nam to sporo czasu, w wyniku czego rozgrywka może nam się w tym czasie znudzić. Jednakże jeżeli chodzi o właśnie jaskinie, które występują w trzeciej generacji, są one na pewno zdecydowanie lepiej dopracowane niż we wcześniejszych wersjach. Możemy już zauważyć lepszej grafice wykonane m.in. głazy, jak i również przejścia. Naprawdę świetnie to wygląda. To samo mogę powiedzieć o otaczających nas wodach. Bardzo fajnie się można pływać na naszym Pokemonie, a dodatkowo wprowadzony jest również ten podwodny świat Pokemonów, czyli możemy zanurkować i spotkać właśnie tam m.in. podwodne jaskinie, jak i również szczególne Pokemony, które występują tylko w tamtych lokacjach. Zdecydowanie to bardzo mocno urozmaica rozgrywkę. Jeżeli natomiast chodzi o wygląd miast, są one naprawdę ciekawe. Twórcy się zdecydowanie bardziej postarali niż w poprzednich wersjach. Jedynie brakuje mi tego, że niektóre miasta są zbyt słabo przedstawione. Na przykład występują tam powiedzmy tylko tak naprawdę 3 czy 4 domki. No twórcy na pewno mogli dodać jeszcze jakieś dodatkowe lokacje, dodatkowe właśnie takie smaczki dla graczy, które polepszyłyby tą rozgrywkę, ale nie wszystkie miasta takie są, nie zapominajmy. Niektóre z nich są, jak choćby Petalburg, bardzo dobrze stworzone, nie mogę tam nic zarzucić, fajnie przedstawione są te miasta, więc to również brawa, brawa dla autorów za to, że troszeczkę bardziej się do tego właśnie przyłożyli. Natomiast jeżeli chodzi o takie zasadnicze pytanie, czy tworzenie remake'ów było potrzebne, czy to może tylko i wyłącznie bazuje na tym, żeby było więcej mogli twórcy zarobić. No cóż, według mnie było to potrzebne, zdecydowanie było to potrzebne, dało troszeczkę takie inne spojrzenie na gry z pierwszej generacji. Między innymi chodzi mi właśnie o te Yellow, Red, Green, Blue. No, na pewno były potrzebne. Dodatkowo to nie jest cały czas ta sama idealna rozgrywka, która była wcześniej, czyli nie tylko właśnie te same odznaki, nie tylko elitarna czwórka i czempion. Mamy również wprowadzoną zabawę na pewnego rodzaju wyspach, siedmiu Potem również jest ich więcej, jeżeli odblokujemy. No i tam między innymi musimy po raz kolejny zmierzyć się z Rocketami, musimy odzyskać pewnego rodzaju kamieniem, które posłużą następnie do wymiany Pokemonów między właśnie tymi wersjami z trzeciej generacji, czyli Ruby, Sapphire oraz Emerald. Może to być bardzo ciekawe, szczególnie że zebranie całego National Dexa wcale nie jest takie proste i wymaga dość długiej rozgrywki. Jednakże śmiało mogę powiedzieć, że chociaż mam pewne zastrzeżenia do trzeciej generacji, między innymi właśnie ten wygląd Pokemonów, troszeczkę niezbyt ciekawa zawsze mapa, to jednak trzecia generacja zdecydowanie na plus, mimo wszystko. Wprowadza ona bardzo wiele, urozmaica rozgrywkę. Można śmiało powiedzieć, że jest to bardzo duża różnica między trzecią a drugą generacją. Wprowadza tak wiele, tak bardzo urozmaica rozgrywkę nie tylko single player, jak i również właśnie rozgrywkę przez Wi-Fi, że warto poświęcić te paręnaście, a może parędziesiąt godzin na to, żeby zagłębić się w świat Pokemonów z regionu Hoenn. Tak więc śmiało mogę polecić gry z trzeciej generacji. Wszystkie grałem, we wszystkie przegrałem bardzo wiele godzin, tak również Wam to polecam. Na pewno nie będzie to czas zmarnowany. Pozdrawiam.
Dzięki wielkie. Trzecia generacja została bardzo rzetelnie przedstawiona, zatem nie będę dublował podanych informacji i przejdziemy teraz bezpośrednio do przyznawania plusów i minusów. Tyle, że będą one wedle mojego widzimisię. Chociaż myślę, że będą one bardzo zbieżne z tym, co zrobiłby Judi, gdyż jestem z nim jednomyślny w opinii o trzeciej generacji. Niewątpliwie jednym z największych plusów trzeciej generacji jest jej oprawa graficzna, która jest po prostu bajeczna i nigdy w Pokemonach nie było ładniejszej grafiki. Czwarta i piąta generacja po prostu pękają w szwach, ponieważ konsolka nie wyrabia. Szósta generacja też zapowiada się moim zdaniem mocno średnio, patrząc po trailerze. Natomiast tutaj mamy wszystko idealnie. Grafika jest prosta, ale nie prostacka, jest jak najbardziej czytelna. Jej stylizacja jest w zupełności wystarczająca. Mamy mnóstwo drobnych detali cieszących oko, przy czym wszystko nie jest jakieś karykaturalne. Jest umowne, ale ciągle w pewnej konwencji, którą jak najbardziej kupuję. Nie ma tutaj efektu pawiego ogona, kiedy grafika, mówiąc wprost, wyżej sra niż dupę ma. Wszystko jest dostosowane do pewnego poziomu, tworząc harmoniczną całość. Bo zarówno wygląd terenu, jak i animacja ataków czy sprite'y Pokemonów wyglądają w taki sposób, że nic tam się nie chce poprawić. Po prostu czujemy, że jest wszystko dopieszczone na odpowiedni poziom. Drugim wielkim plusem jest wprowadzenie do gry systemu Ability. Specjalne zdolności czynią Pokemony bardziej wyjątkowymi, gdyż zwiększa to ich indywidualizację. W konsekwencji pozwala to na zwiększenie możliwości strategicznych podczas walk, co w pełni rozwija skrzydła podczas starć Wi-Fi.
Z mniejszych plusów warto jeszcze wspomnieć o HM-ie Dive, który daje dostęp do podwodnego świata, co jest niezwykle ciekawym pomysłem, oraz o tajemniczych zakamarkach regionu Hoenn, takich jak jaskinia, do której zyskujemy dostęp w zależności od przypływu wody, oraz jaskiniach regi i wiążących się z tym zagadkami, czy też z zatopionym statku. Paradoksalnie, pomimo tych smaczków, Hoenn jako region wypada słabo i zaliczam go właśnie na minus. Zwłaszcza że po odwiedzinach w poprzedniej odsłonie Johto, Hoenn wydaje się zupełnie jałowe. Tak pod względem historii, całej swojej legendy, jak i konstrukcji kolejnych ścieżek, które przemierzamy. Na minus zaliczymy też większość Pokemonów stworzonych na potrzeby trzeciej generacji. No nie są one raczej zrodzone z pomysłu. Większość ma desing mocno odtwórczy. Powstały na zasadzie analogii do tego, co już było znane nam wcześniej. To znaczy wywalmy Butterfree'a, wsadźmy Beautifly'a. Sporo jest chybionych pomysłów, co niestety widać. Ostatni minus w pewnym sensie jest plusem, ponieważ jest to chęć stworzenia czegoś nowego, wniesienia pewnej nowości, ale niestety to, jak zostało to zrealizowane, zasługuje na potępienie. I mówię tutaj o kontestach i dublach, czyli dwuwalkach. Pomysły same w sobie dobre, czyli dać graczowi coś, co pozwoli odpocząć od głównego nurtu fabularnego, dać mu jakąś alternatywę, ale w praktyce wyszło to nieco ułomnie, co niestety wypada zaznaczyć. Ciężko którykolwiek z tych trybów było brać na serio. Duble dopiero rozwinęły się porządnie w piątej generacji, ale to i tak nie in-game, tylko na Wi-Fi. Zaś kontesty? One już umarły, zostały zastąpione czymś innym. Więc nie wiem, czy to była najlepsza droga. Chociaż znam kilku, nie, jednego amatora <laughs> tej rozgrywki. Słowem subiektywnego podsumowania. Trzecia generacja przez wielu uważana jest za najsłabszą odsłonę cyklu. Ja również się z tym zgadzam. Przy czym to, że jest najsłabszą odsłoną cyklu, nie oznacza, że jest to gra zła. Na tle innych bardzo dobrych czy też rewelacyjnych głównych gier serii, ta jest zaledwie dobra. Ale grając w zaledwie dobrą grę i tak świetnie się bawimy i warto ją poznać, jeżeli ktoś tego jeszcze nie uczynił. To wszystko w tym odcinku Tin Tower TV i już niedługo wracamy w kolejnym. Cześć!